Zapewne wydaje wam się, że Fortnite to zwyczajna gra, jakich wiele na rynku, jednak często potrafi zmarnować czyjeś życie. Aby wam to udowodnić, właśnie w tym odcinku pokażę wam pięć osób, którym Fortnite zniszczył życie. Właśnie ty masz szansę wygrać tysiąc fałdolców. Wystarczy, że zostawisz subika z dzwoneczkiem, lajka pod tym filmem, napiszesz w komentarzu, na co wydałbyś wygrane fałdolce i zaobserwujesz mnie na Instagramie, bo tam na Instastory pojawią się wyniki, także jest to konieczny warunek, link w opisie. Pamiętaj także o wpisaniu najlepszego kodu w Polsce, wpisz kod MASNO w sklepie Fortnite. Jedziemy z tym śledziem. Fortnite może doprowadzić nawet do śmierci. Brzmi to strasznie, ale jest to prawda. Fahed Fayaz, jedenastoletni gracz z miejscowości Lahore w Pakistanie, został przewieziony do szpitala piątego lutego tego roku po tym, jak jego przyjaciele znaleźli go nieprzytomnego w swoim pokoju z kontrolerem w ręku. Fahad zdenerwował się, gdy przegrał mecz przez to, że jeden z jego przyjaciół nie dołączył do niego w grze. Stres był na tyle duży, że jego młode serce nie wytrzymało i po prostu doznał ataku serca. Było to związane z tym, że chłopiec już wcześniej miał z nim problemy i cierpiał na jego niewydolność. Riaz Khalid, wujek dziecka, powiedział, że śmierć chłopca nadal do nich nie dociera i nie może pojąć, że gra może zabić człowieka. Sam tego również osobiście nie pojmuję. Bardzo smutna historia i naprawdę szkoda mi tego chłopca, który miał przed sobą całe życie. Jego rodzice dodatkowo pragną, aby śmierć ich dziecka była przestrogą dla innych rodziców, którzy powinni otaczać większą opieką swoje dzieci, ponieważ jak widzicie, nawet taka z pozoru błaha sytuacja może mieć poważne konsekwencje. Jednak czasami rodzice sprawiają, że życie ich dziecka przeobraża się w prawdziwy koszmar. Julia Winslow nie zdawała sobie sprawy, że w rzeczywistości rujnuje życie swojego syna, nie pozwalając mu grać w Fortnite. Jej syn, jedenastoletni Eli Winslow, przeżył ogromne cierpienia w szkole, ponieważ jego rówieśnicy wyzywali go i pastwili się nad nim tylko dlatego, że nie grał w Fortnite. Teraz jego mama wini siebie za to, że przez nią jej syn prawdopodobnie będzie musiał zmienić szkołę, ponieważ obawia się, że chłopiec może tego nie wytrzymać. W pomoc dla chłopca zaangażowała się nawet obecna szkoła, która przygotowała dla wszystkich uczniów wykłady na temat prześladowań, jednak nie przyniosły one oczekiwanego skutku. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że jedenastoletni chłopiec nie oczekuje wiele. Nie chce po prostu być wykluczony przez rówieśników. Napiszcie w komentarzach, czy spotkaliście się z sytuacją, gdy ktoś śmiał się z innej osoby, która nie grała w Fortnite. Mam nadzieję, że nie. Myślicie, że jesteście fanami Fortnite, jednak tego gościa, o którym wam opowiem, na pewno nie przebijecie. Miles Morris mieszkał na przedmieściach jednego z wielu miast w Stanach Zjednoczonych. Był on prawdziwym psychofanem Fortnite'a. Przebierał się on w skiny z tej gry, a nawet wybudował prowizoryczny dom, który przypominał ten z Fortnite'a. Jednak postawił go bardzo tanim kosztem z niskiej jakości materiałów. Gdy nad jego domem przeszła potężna wichura, budynek po prostu się zawalił. Niestety mężczyzna znajdował się wtedy właśnie w środku i zmarł na skutek odniesionych obrażeń.
Mimo tego, że był natychmiast przewieziony do szpitala. Sąsiedzi opowiadali, że prawdopodobnie grał wtedy w Fortnite i nawet nie zauważył nadchodzącego zagrożenia, ponieważ bardzo mocno skupiał się na grze. Nie wiem jak wam, ale mi wydaje się, że Fortnite wszedł temu mężczyźnie zdecydowanie za mocno. Budować dom na wzór tego z gry i chodzić po mieście przebranym za skiny Fortnite to raczej nie jest normalne zachowanie. A co wy o tym myślicie? Dajcie znać, chętnie sobie poczytam. Słuchajcie, my nie zwalniamy tempa i zmierzamy po trzysta tysięcy subskrypcji, także jeżeli jeszcze nie subujesz mnie, to zrób to teraz. Dziękuję. Czasami wystarczy chwila nieuwagi i nasze życie może kompletnie się odmienić. Dwunastoletni Chris był ogromnym fanem Fortnite'a, jednak właśnie przez tą grę mógł ulec koszmarnemu wypadkowi. Gdy wracał ze szkoły, grał w mobilną wersję Fortnite na swoim telefonie. Gra wciągnęła go na tyle mocno, że nie zauważył świecącego się czerwonego światła na przejściu dla pieszych i wpadł pod rozpędzoną ciężarówkę. Na szczęście chłopiec uszedł z życiem, miał jedynie połamane parę żeber oraz rękę. Dzięki szybko udzielonej pomocy medycznej młodemu graczowi Fortnite nie stało się nic poważniejszego. Na szczęście ta historia nie ma swojego tragicznego zakończenia. Chłopiec miał ogromne szczęście, bo mógł przez Fortnite nawet zginąć. Ale należy pamiętać, że nigdy nie możemy przez grę tracić kontaktu z rzeczywistością, bo może to się bardzo źle skończyć. Bohater tej historii przekonał się o tym na własnej skórze i dostał solidną lekcję od życia. Pewien piętnastoletni użytkownik Reddita postanowił podzielić się historią, jak Fortnite zniszczył jego życie. Zaczyna od tego, że zawsze dobrze się uczył i odnosił wiele sukcesów w konkursach matematycznych i wiązał swoją przyszłość z dobrymi studiami. Jednak zauważył, że Fortnite odbiera mu te marzenia, ponieważ gra zaczęła być dla niego ważniejsza od szkoły i nauki. Po prostu się od niej uzależnił. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że gra w Fortnite go już nawet nie cieszy, nie potrafi po prostu przestać grać, przez co ma teraz same kompleksy. Swoją historię kończy tym, że po prostu prosi o pomoc ze swoim uzależnieniem, bo sam nie potrafi sobie z tym poradzić. Jak widzicie, wiele osób, które przedstawiłem wam do tej pory w swoich odcinkach, zmaga się z uzależnieniem od Fortnite. Dlatego ważne jest, aby nie przesadzać z grą. We wszystkim trzeba znaleźć umiar. Dziękuję, że obejrzałeś ten odcinek. Przypominam jeszcze o subiku, dzwoneczkiem, łapce w górę oraz żebyś zaobserwował mnie na Instagramie i obejrzał moje poprzednie filmy. Miłego dnia, cześć!
Robisz fotę na Instagram.